W co ja się zamieniam? Co to za światło? Stałam się aniołem, ale cała moja rodzina to demony. Muszę to ukryć, zanim się dowiedzą. Tato, jaka była twoja przemiana?
Oczywiście, że w demona.
Tak jak wszyscy w naszej rodzinie. A ty, córeczko?
U.
Też stałam się demonem.
Okej, spóźniam się do szkoły. Pa!
Myślę, że ona nie jest demonem. Widziałam, jak rosły jej skrzydła.
Oczywiście, że jest demonem.
To nasza córka.
Nigdy by nie skłamała.
Hej, Chad.
W co ty się zmieniłeś?
Stałem się demonem. Wszyscy w mieście się zmienili.
Myślimy, że ten dziwny bacon został aniołem.
Ostatnio zachowuje się mega dziwnie.
Wczoraj odmawił prania moich skarpetek.
Lepiej z nim porozmawiam. Muszę poznać prawdę.
Jesteś zupełnie inna niż twoi rodzice. A co jeśli odkryją?
Że nie jesteś demonem.
Co masz na myśli?
Jeśli się dowiedzą, że jesteś aniołem, wyślą cię
prosto do piekła.
Hej, Bacon, w co ty się zmieniłeś?
Zostałem aniołem, a ty?
Ja też jestem aniołem! Możesz mi pomóc to ukryć?
Jasne, ale jeśli chcesz mojej pomocy, każdy musi dać lajka i subskrypcję teraz.
Nie masz Robuxów? Po prostu kliknij link w moim bio.